Rozmowa dnia.
Radosław Podsiadły, dzień dobry. Gościem Radia Kielce jest poseł Krzysztof Lipiec, pełnomocnik Prawa i Sprawiedliwości w powiecie kieleckim. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Panie pośle, ciekawy czas mamy teraz w polityce krajowej i zagranicznej również, bo z jednej strony tworzenie nowego rządu, za chwilę będzie pierwsze posiedzenie nowego Sejmu, a z drugiej strony rozmowy Rady Europejskiej w Brukseli, no i bardzo ważne kwestie, które dotyczą bardzo mocno naszego kraju. Ale zacznijmy może jednak od y, krajowej polityki. Panie pośle, prezydent dochowa konstytucyjnego terminu, pierwsze posiedzenie Sejmu trzynastego listopada, to już wiemy. A kto utworzy nowy rząd?
No, prezydent nie mógł nie dochować konstytucyjnych terminów. Zawsze stał na straży konstytucji. Tak samo jest i teraz w tej ważnej dla Polski chwili, kiedy y, jesteśmy po wyborach parlamentarnych, kiedy rząd na najbliższym posiedzeniu złoży dymisję, rozpocznie się proces tworzenia nowego rządu w myśl uregulowań konstytucyjnych. No to jest ważna sprawa dla Polski, dla Polaków, tym bardziej, że widzę, ci, którzy mają największe apetyty na tworzenie nowego rządu, nie są przygotowani do tego, żeby wziąć odpowiedzialność za Polskę, za Polaków, albowiem nie są doporozumieni w kwestii programowej. To jest taka przedziwna koalicja od sasa do lasa z różnymi pomysłami, rzadko kiedy odnoszącymi się do realiów polskiej rzeczywistości. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Ja jestem przekonany co do tego, że pan prezydent powierzy misję tworzenia rządu wskazanego, wskazanemu przez zwycięską partię kandydatowi na urząd prezesa Rady Ministrów. Tym kandydatem ze strony Prawa i Sprawiedliwości jest pan premier Mateusz Morawiecki. My jesteśmy gotowi do wzięcia odpowiedzialności za Polskę. Mamy program, zwycięski program, bo przecież Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory parlamentarne. No, jedyny nasz ból to taki, że nie mamy tej większości po to, aby można było, aby rząd uzyskał wotum zaufania w Sejmie, ale ja twierdzę tak, dopóki piłka jest w grze, wszystko jest możliwe. No i sądzę, że z chwilą powierzenia misji tworzenia rządu panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu, no uczyni wszystko, aby rzeczywiście tą większość można było zdobyć, bo to nie jest tak, że to jest sytuacja beznadziejna, że premier Morawiecki nie, nie sprawi tego, że, że, że będzie w stanie powołać ten rząd, który uzyska wotum zaufania.
No bo weźmy pod uwagę to, że, że w kwestiach programowych, chociażby w kwestiach ideowych, no to na scenie parlamentarnej oprócz Prawa i Sprawiedliwości są inne ugrupowania i ja myślę, że w tej materii jednak powinna tutaj wystąpić taka racjonalność po stronie tych środowisk politycznych, a nie po prostu, żeby im przyświecała tylko jedyna myśl polegająca na tym, że PiS trzeba odstawić od władzy.
Właśnie. Panie pośle, no właśnie, bo z jednej strony wszystkie partie opozycyjne zarzekają się, że ich kandydatem na premiera jest Donald Tusk. Z drugiej strony już wiemy, że są pewne tarcia dotyczące obsady pozostałych stanowisk, czyli na przykład stanowiska marszałka Sejmu albo wicepremierów. A, a z trzeciej strony pojawiają się coraz mocniej kwestie programowe, które dzielą partie wchodzące w skład tej nowej koalicji.
No tak, to jest, to, to jest największy problem dla, dla tej y, ewentualnej nowej koalicji, no bo ja sobie nie wyobrażam, jak pogodzić wartości konserwatywne, do których przyznaje się Polskie Stronnictwo Ludowe, z typowym lewactwem, które zostało usadowione i w Platformie Obywatelskiej, jak i w S L D, czyli w nowej, w nowej lewicy. Oni ze sobą konkurują, kto jest dzisiaj bardziej, bardziej lewacki. No to są sprawy, które są nie do pogodzenia. Z drugiej zaś strony <clears throat> jest też i taka sytuacja, że w nowej lewicy jest wiele opcji programowych zgodnych z programem Prawa i Sprawiedliwości. No ja sobie przypominam wczoraj bądź przedwczoraj taką rozmowę jednej z posłanek z S L D i jak była przepytywana przez dziennikarza, no to ona potwierdziła, że to, z czym Prawo i Sprawiedliwość, to co już uczyniło i z czym szło do wyborów w ostatnich wyborach parlamentarnych, to ona potwierdziła, że jest za wszystkim. A to była jedna z czołowych, że tak powiem, posłanek obecnej lewicy. No i to są właśnie, to są właśnie takie sytuacje. Tam, po tamtej stronie, oni o sobie mówią, że są zwycięskim obozem. Nie ma tego spoiwa programowego, no, które w jakiś sposób by te środowiska polityczne łączyło. Jedynym tym spoiwem to jest to, że Prawo i Sprawiedliwość trzeba odstawić od władzy, ale to jest w polityce za mało.
Prezydent Andrzej Duda po konsultacjach z przedstawicielami wszystkich partii, które weszły do Sejmu, mówił o tym, że jest jedna rzecz, w której wszyscy się zgadzają, a chodzi o bezpieczeństwo kraju. Czy to jest, no, to jest dobra wiadomość z pewnością, ale czy, czy rzeczywiście jest tak, że wszyscy mają podobne spojrzenie na kwestię bezpieczeństwa?
No, no oni tak pewnie u prezydenta nagadali, ale przecież pamiętamy, jak to wszystko wyglądało w mijającej kadencji, ile trzeba było się napracować nad tym, aby przekonać przede wszystkim polityków Platformy Obywatelskiej do tego, aby można było stworzyć w miarę bezpieczne warunki. Pamiętamy, jak wyglądało głosowanie nad zaporą na granicy polsko-białoruskiej. No to przecież to wołało o pomstę do nieba. Rzeczywiście partie dzisiaj totalnej opozycji jeszcze, one się trochę przemodelowali, przemodelowały w tym swoim spojrzeniu na tę polską rzeczywistość i, mo- i może dorosły do tego, że rzeczywiście bezpieczeństwo Polek i Polaków jest sprawą najważniejszą. Ale jeśli mówimy o bezpieczeństwie, to trzeba na to spojrzeć w bardzo szerokim aspekcie. Oczywiście bardzo ważna jest ochrona naszych granic, tworzenie takiej sytuacji, żeby odstraszać ewentualnie potencjalnego agresora. Stąd też bardzo dobry projekt Prawa i Sprawiedliwości związany z uposażeniem, z doposażeniem na najwyższym poziomie sprzęt wojskowy służący obronie Rzeczypospolitej. No ale to trzeba patrzeć na to również o bezpieczeństwo, na temat bezpieczeństwa żywnościowego, bezpieczeństwa socjalnego. Ludzie muszą mieć pracę. No my doprowadziliśmy do tego, że mamy tak naprawdę jedno z najniższych, najniższą stopę bezrobocia w Unii Europejskiej. To są też te sukcesy. Mamy bardzo dobry budżet, który dzisiaj ci, którzy pretendują do objęcia stanowisk rządowych, twierdzą, że to jest słaby budżet. No już zdają sobie z tego sprawę, że naprzeobiecywali, czyli te obietnice, które składali w kampanii wyborczej, były ponad miarę. Już próbują w ten budżet, ten budżet kontestować. Chodzi o budżet, o projekt budżetu na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. A ja przypomnę, że to jest najlepszy budżet w czasach wolnej Rzeczypospolitej. Prawie sześćset dziewięćdziesiąt miliardów złotych po stronie dochodów, a ja przypomnę, że yy, trzysta miliardów złotych mniej było w budżecie, no, który zastaliśmy w dwa tysiące piętnastym roku, przejmując władzę. Zmieniła się w ogóle filozofia budowania budżetu państwa. No i dzisiaj sądzę, że po tych obietnicach, jak chociażby sześćdziesiąt tysięcy kwota wolna od podatku, no to jest, ta kwota jest po prostu na wyrost. Ciekawe, co na to samorządy terytorialne.
Już pojawiają się zresztą wątpliwości w obozie opozycyjnym co do tych pomysłów.
No, no, no dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj jakoś tego nie artykułują, ale jak myśmy wprowadzili ulgi podatkowe właśnie dla, dla obywateli, zmniejszając podatek od osób fizycznych, wprowadzając na poziomie trzydziestu tysięcy kwotę wolną od podatku, no to podniósł się wielki larum, że, że samorządy tego nie wytrzymają, bo ich dochody są uzależnione od, od, od podatków.
Do dziś zresztą trwa to narzekanie.
Ale ja przypomnę, że nie tak dawno temu Półtora miesiąca temu z, na mocy znowelizowanego budżetu do samorządów terytorialnych w Polsce dostał, dotarła tak zwana subwencja rozwojowa, która zrekompensowała te wszystkie ubytki, bo to była kwota blisko czternastu miliardów złotych, które dotarły do, do samorządów terytorialnych. Duże pieniądze do Kielc, do Starachowic, do wszystkich miast prezydenckich w województwie świętokrzyskim. Także rząd Prawa i Sprawiedliwości naprawdę bardzo mocno zabiegał o y, sprawy dotyczące samorządów, aby one gdzieś nie złapały tej zadyszki finansowej. Programy inwestycyjne, które były kierowane do samorządów, Polski Ład, Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych, wiele programów ministerialnych. No i wczoraj chociażby do Starachowic kwota siedemset pięćdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych na zakup ważnego sprzętu.
Tysięcy, tak. Nie jest aż tak drogie urządzenie.
Nie, ale, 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 ale bardzo, bardzo, bardzo potrzebne i wiem, że już jest już duża radość i w szpitalu, a szczególnie w środowisku Amazonek.
Mówimy o mamografii, o którym informowaliśmy.
Tak więc to, to, to są, to są rzeczy, które, które no bardzo, bardzo cieszą, że ta dbałość od polskiego rządu w kierunku lokalnych społeczności no była, że tak powiem, mocno kierowana.
Poseł Krzysztof Lipiec, pełnomocnik Kieleckiego Okręgu Prawa i Sprawiedliwości, był gościem Radia Kielce.
Już koniec?
Tak?
No, szkoda.
<laughs> Dziękuję bardzo, panie pośle, za rozmowę.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Kielce.